Jeszcze do niedawna Amazfit działał wspólnie z Xiaomi, jednak aktualnie oferują oni swoje zegarki jako oddzielna marka. Z tego co wiem, produkują dla nich na przykład Mi Bandy, ale ich smartwatche Amazfit są jako oddzielne urządzenia. Za to nowy zegarek Xiaomi Watch S jeden produkowany już jest przez firmę siedemdziesiąt Mai, czy też siedemdziesiąt Mai, tą znaną bardziej z wideorejestratorów. Dzisiaj chciałbym porównać dla Was nowy Watch S jeden Active z Amazfitem G T R trzy Pro. Zapraszam do testu. Aby ocenić wygląd, może nie do końca mam dobre wersje, bo G T R trzy Pro jest elegancki, a Watch S jeden w wersji, którą mam, czyli Active, bardziej sportowy. Przydałaby się jeszcze klasyczna wersja S jeden, która będzie zbliżona stylem do Amazfita. Ogólnie są to ładne, dobrze wykonane zegarki. Do wyboru jest kilka wersji kolorystycznych, zarówno męskich, jak i damskich, na silikonowych i skórzanych paskach. Budowa urządzeń wypada podobnie, na prawej stronie mamy przyciski, a na spodzie czujniki oraz dwudziestodwumilimetrowe paski na teleskopach, które możemy też wymienić na inne. Wyróżnikiem Amazfita jest obracana koronka w górnym przycisku, dzięki której możemy wygodniej poruszać się po menu. Jeden i drugi dobrze leży na nadgarstku i nie powoduje uczuleń. Ważne też, że mają certyfikat wodoodporności pięć A T M, więc spokojnie możemy z nimi pływać na basenie. Xiaomi Watch S jeden Active wyposażony jest w ekran AMOLED o przekątnej jeden i czterdzieści trzy setne cala, a G T R trzy Pro ma przekątną jeden i czterdzieści pięć setnych cala, więc są niemalże równe. Oba modele mają front czterdzieści sześć milimetrów. Wersja Active ma metalową ramkę, która zachodzi na wyświetlacz. Ta bardziej klasyczna wersja S jeden ma podobnie jak w G T R szkło zachodzące na cały front urządzenia, co z jednej strony wygląda elegancko, ale jest on bardziej narażony na zarysowania. Wyświetlacze AMOLED w obu zegarkach charakteryzują się dużą gęstością pikseli i dobrymi kolorami. Są nieźle widoczne nawet w słońcu. Xiaomi oferuje stały Always on Display, niezależnie od wybranej tarczy, a Amazfit ma różne wzory w zależności od tarczy, którą wybierzemy. Oba urządzenia działają na autorskich systemach, jednak są one zbliżone funkcjonalnością. Mamy dostępne różne tarcze do wyboru. Przesuwając się z ekranu głównego na boki, przechodzimy do widgetów ze statystykami. Na zegarku Xiaomi moim zdaniem wygląda to lepiej, ponieważ mamy kilka ekranów, a na nich są umieszczone kafelki z widgetami. Wszystko możemy personalizować i ustawiać według siebie w aplikacji. W S jeden Active gestem z góry ściągamy belkę z powiadomieniami, a w G T R trzy Pro jest to odwrotnie, czyli musimy wykonać gest z dołu ekranu, a z góry ściągamy skróty ustawień, co analogicznie na drugim zegarku wymaga gestu z dołu ekranu. W obu przypadkach powiadomienia wyświetlają się z polskimi znakami, pokazują część emotek, ale nie mamy opcji odpowiadania na nie.
Przyciskiem górnym przechodzimy do menu, a dolny uruchamia treningi. Większość funkcji jest obecnych na obu zegarkach. Mamy pomiar tętna, S P O dwa, stres, sen, kroki, barometr, kompas. G T R trzy Pro ma dodatkowo wbudowany termometr, ma pamięć do wgrania muzyki na zegarek, a także w menu mamy statystyki P I, czego nie ma w Xiaomi. P I to algorytm, który zbiera dane o naszej aktywności i zamienia je na punkty, dając nam przy tym wskazówki, co powinniśmy zmienić, aby zdobyć tych punktów więcej. Na S jeden Active jest po prostu zakładka statystyki z podsumowaniem codziennej aktywności. Funkcja różniąca jeszcze te zegarki to płatności zbliżeniowe, które obsługuje jedynie sprzęt od Xiaomi. Jest to rozwiązanie znane z Mi Banda, czyli mamy Xiaomi Pay obsługujące aplikacje Curve, Zen, a także kilka banków, jak na przykład B N P, P K O, mBank. Ja korzystałem z płatności kartą Revolut, którą podpiąłem pod aplikację Curve. Cała rejestracja trwała piętnaście minut i wygodnie mogę płacić zegarkiem. Więc w ten sposób będą działać też karty z innych banków. Wystarczy, że podepniecie je do aplikacji Curve, a później wirtualną kartę Mastercard od Curve do aplikacji Xiaomi. W opisie rozpiszę Wam co i jak. Do połączenia smartwatchy z telefonami potrzebne są aplikacje. Watch S jeden potrzebuje apki Mi Fitness, czyli dawnej Xiaomi Wear, a G T R trzy Pro łączy się z aplikacją Zepp. Różnią się one trochę wyglądem, jednak ich funkcjonalność jest niemalże taka sama. W aplikacji pobierzemy dodatkowe tarcze na zegarki, ustawimy, jakie apki mają wysyłać nam powiadomienia, zmienimy opcję pomiarów tętna, snu i tym podobnych. W Zepp i zegarku Amazfit mamy trochę więcej opcji ustawień. Możemy ustalić, czy G P S ma działać precyzyjnie czy energooszczędnie oraz zmienimy funkcję przycisków, czego nie da się zrobić na Xiaomi. Tam jedynie możemy wybrać, czy dolnym przyciskiem uruchamiamy tryb sportowy, czy już wybrany sport. W obu aplikacjach także mamy podgląd zapisanych statystyk snu, tętna, kroków, wykresy z danymi, informacje, co robić, aby poprawić swoją kondycję. Jedno i drugie urządzenie ma namiastkę sklepu z apkami. W Xiaomi na razie dostępne są trzy pozycje: kalkulator, radio i jakaś tam gra z puzzlami, a na Amazfit mamy aplikację do sterowania GoPro oraz dodatkowe apki od producenta, których nie ma domyślnie w zegarku, takie jak na przykład Home Connect do sterowania urządzeniami multimedialnymi, asystent ciążowy, kalkulator i inne. W Xiaomi mamy około sto siedemnaście różnych trybów aktywności sportowych, natomiast Amazfit ma ich ponad sto pięćdziesiąt. Jak już mówiłem pod innymi testami, w większości zbierają one te same dane, jedynie różnią się nazwą i trochę prezentowanymi statystykami. Na Watch S jeden Active ustawimy automatyczne rozpoznawanie biegania i chodu, a na G T R trzy Pro jest opcja automatycznego rozpoznawania biegu, chodzenia, pływania lub jazdy na rowerze. Działa to w obu wypadkach podobnie i po około pięciu minutach aktywność włącza się sama.
Na obu urządzeniach możemy synchronizować dane do Strava oraz Apple Health. A jak wypada pomiar aktywności? Amazfit zawsze miał parę metrów krótszy dystans, jednak rysowana trasa, tempo, tętno wypada podobnie. Raz jeden, raz drugi pokazuje to lepiej, ale w ogólnym rozrachunku są to niemalże takie same czujniki. Z zaznaczeniem, że żaden z nich nie jest idealny i zdarzają się czasami dziwne spadki tętna czy innych danych, ale to samo pokazało mi porównanie z urządzeniami Huawei czy Samsung. Nie są to profesjonalne urządzenia pomiarowe. Pomiar aktywności na jednym i drugim jest poprawny, oba urządzenia nie dają możliwości wyjścia do menu podczas treningu. Amazfit daje nam możliwość edycji pól z danymi, które są wyświetlane w danej aktywności. Jest też ta różnica, że do niego możemy wgrać muzykę, podłączyć słuchawki i wziąć go na trening, bez konieczności używania telefonu. A z Xiaomi, jeżeli chcemy mieć muzykę, to niestety musimy brać telefon. Wyniki tętna wypadają podobnie, chociaż Xiaomi pokazuje nieco wyższe wartości. Sen na obu zegarkach wypada w identycznych godzinach, jednak na Xiaomi przeważnie miałem zarejestrowany dłuższy sen głęboki i tu bym był bardziej skłonny wierzyć dla Amazfit. Pomiar kroków wypadał na korzyść Amazfit, a miałem oba zegarki założone na tą samą rękę. Bateria w zegarku Xiaomi ma pojemność czterysta siedemdziesiąt miliamperogodzin, a Amazfit ma trochę mniejszą, czterysta pięćdziesiąt miliamperogodzin. Oba urządzenia mają dedykowane ładowarki na piny, chociaż wersja klasyczna S jeden wspiera też ładowanie bezprzewodowe, czego nie obsługuje Active. Na jednym ładowaniu mamy podobne wyniki, oczywiście wszystko jest zależne od tego, jakie używamy, ale ja z ciągle włączonym monitorem tętna, krokami, snem i do tego cztery około godzinne treningi z G P S osiągałem od pięciu do siedmiu dni, a jeżeli miałem mniej aktywności, to czas pracy baterii wynosił między dziesięć a dwanaście dni. Podobnie na Xiaomi i Amazfit. Podsumowując, są to dwa zbliżone do siebie sprzęty. Głównymi różnicami jest możliwość płatności zbliżeniowych na Xiaomi, a na Amazfit mamy za to termometr, wbudowaną pamięć na muzykę i pokrętło do sterowania. Cenowo są one zbliżone do siebie. Xiaomi wyszło niedawno i na start kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za wersję Active i tysiąc czterdzieści dziewięć za wersję S jeden. A Amazfit widziałem już w promocjach około siedmiuset. Oba sprzęty mają bardzo dobre ekrany, oferują długi czas pracy na baterii, pokazują czytelne powiadomienia, zbierane przez nie parametry wypadają podobnie, G P S w obu wypadkach pokazuje niemalże te same wyniki, dają możliwość rozmów z poziomu zegarka, ale oczywiście musimy być w zasięgu Bluetooth smartfona. Działa to poprawnie, a raczej w tłumie w autobusie nie pogadamy, ale na otwartym terenie mikrofony zbierają dobrze i dobrze słychać rozmówcę.
Mają też wspólne minusy, czyli brak możliwości odpowiedzi na wiadomości, chociażby według zdefiniowanych formułek. Na chwilę obecną nie mają zbyt wiele dodatkowych aplikacji firm trzecich. Wybór pomiędzy tymi urządzeniami nie jest łatwy, bo w sumie jeden ma to, czego brakuje w drugim. Gdyby do Amazfita dodać płatności zbliżeniowe, to byłby smartwatch idealny, ale płatności ma Xiaomi. Za to nie ma pamięci na muzykę czy termometru. Do zestawienia proponowaliście, abym dodał Huawei Watch G T dwa Pro. Mam go, testowałem go w porównaniu smart zegarków do tysiąca pięciuset złotych, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zachęcam do sprawdzenia. No i on wypadł tam bardzo podobnie do Amazfita, więc w sumie te trzy urządzenia są zbliżone do siebie. Wyróżnikiem Huawei'a nad resztą będzie asystent treningowy, w którym mamy możliwość wybrania gotowych treningów i później na przykład podczas biegu mamy informacje głosowe, jakim tempem, w jakich odcinkach mamy biegać. Poza tym Huawei nie ma termometru, a także nie ma płatności zbliżeniowych i odpowiedzi na powiadomienia. Mam nadzieję, że chociaż w jakimś stopniu ułatwiłem Wam wybór. Jak chcecie najtańszy smartwatch z płatnościami zbliżeniowymi, to bierzcie Xiaomi. A jak chcecie zegarek do treningów, to musicie rozważyć pomiędzy Amazfit a Huawei, no bo tam macie wbudowaną pamięć na muzykę. Czekam też na Wasze komentarze, który z nich byście wybrali. Na dzisiaj to wszystko, pozdrawiam serdecznie i do następnego.